Usiądźmy na krótką chwilę. Moi drodzy, właściwie dzisiejsza uroczystość, o której wspomniał ksiądz proboszcz na początku, nawrócenie świętego Pawła, już została objaśniona w pierwszym czytaniu. Można jeszcze dorzucić kilka ciekawostek i pewną naukę, która z niej dla nas płynie. Zacznijmy od tych ciekawostek. Usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu opis dziejów apostolskich, nawrócenia świętego Pawła. W tej księdze autorstwa świętego Łukasza Ewangelisty, Dziejach apostolskich, mamy aż trzy opisy nawrócenia świętego Pawła. Pierwszy z nich to taki opis fabularny w narracji całych dziejów apostolskich, a potem, ponieważ dzieje apostolskie dosyć obficie cytują wypowiedzi, mowy, kazania świętego Piotra i świętego Pawła, dwukrotnie on sam, święty Paweł, opowiada, jak doszło do jego nawrócenia. Te wersje mniej więcej się pokrywają, poza pewnymi różnicami w szczegółach, ale to nieistotne w tym momencie. W każdym razie prawda jest taka, że Szaweł, my go tak po polsku nazywamy, tak go jego imię spolszczył ksiądz Jakub Wujek, tłumacząc Biblię. Właściwie po hebrajsku nazywał się, miał na imię Szaul, tak jak król. No też mamy spolszczone jego imię Saul. Szaul po hebrajsku znaczy tyle, co pożądany, oczekiwany. Pierwszy król Izraela namaszczony przez proroka Samuela, jego następcą był Dawid. To było imię zresztą dosyć często używane i spotykane w Izraelu. Szaweł, Szaul urodził się, jak słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, w Tarsie, w Cylicji, to jest na terenie dzisiejszej Turcji, to wtedy było w tamtych czasach Imperium Rzymskie. No i nie wiemy dokładnie o jego rodzinie, ale skoro był Żydem, to na pewno jego mama była Żydówką, bo bycie Żydem dziedziczy się po matce. Natomiast wiemy skądinąd, że miał obywatelstwo rzymskie. Tak zresztą sam powiedział o sobie, że jest obywatelem Rzymu. W czasie procesu sądowego to skutkowało tym, że został ostatecznie umęczony w taki bardzo cywilizowany sposób, mianowicie został ścięty mieczem. Gdyby nie był Żydem, gdyby nie był Rzymianinem, gdyby nie miał obywatelstwa, byłby pewnie ukrzyżowany albo jakoś inaczej okrutnie zamordowany, natomiast jako obywatel rzymski został ścięty. Być może jego ojciec albo nie był Żydem, tylko był Rzymianinem. Niektórzy przypuszczają, że mógł być niewolnikiem, który doczekał się wyzwolenia i także obywatelstwa. Być może jego właściciel, jego pan o to się postarał. Tego nie wiemy. Wiemy jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz, że był uczniem Gamaliela. To była najbardziej elitarna szkoła żydowska w tamtych czasach. Właściwie to trudno coś znaleźć, jakiś uniwersytet Yale w Stanach Zjednoczonych, jakiś Oxford, Cambridge w Wielkiej Brytanii, może nasza jakaś szkoła główna handlowa albo Uniwersytet Warszawski, może Uniwersytet Jagielloński, Uniwersytet Lwowski przed wojną, to takie znamienite uczelnie, więc taką uczelnię w cudzysłowie skończył Szaul, to była najlepsza uczelnia ucząca Tory, prawa mojżeszowego i w ogóle znajomości Pisma. Trzecia rzecz jest taka, że oczywiście jako gorliwy wyznawca judaizmu zaangażował się w wieku prawdopodobnie około 25 lat, dlatego że był gdzieś chyba około 8 do 10 lat młodszy od Jezusa, w zwalczanie chrześcijan jako sekty żydowskiej. Tak Żydzi postrzegali chrześcijan wtedy, zaraz po zesłaniu Ducha Świętego. I tak jak słyszeliśmy, nawet widocznie był wybitnym uczniem Gamaliela, skoro liczono się z jego głosem, a głosował za tym, żeby chrześcijan mordować, żeby ich wychwytywać i pozbawiać życia. To była kara w Starym Testamencie za odstępstwo, za odrzucenie Tory, za odrzucenie Boga Izraela i jego przymierza. I w tej misji udał się do Syrii, do Damaszku, znaczy do dzisiejszej współczesnej Syrii. I tutaj już właściwie u progu Damaszku został powalony w samo południe niezwykłą światłością i nawrócony głosem Jezusa Zbawiciela. Dlaczego mnie prześladujesz? Od tego momentu zaczęły się same problemy. Z tego nawrócenia nic Szaweł dobrego, można powiedzieć, nie miał, dlatego że porzucił wierność judaizmowi, tej grupie bardzo ortodoksyjnych, bardzo prawowiernych absolwentów szkoły Gamaliela, a jednocześnie chrześcijanie nie przyjęli go z otwartymi rękami, bo zasłynął jako prześladowca, jako ten, który mordował chrześcijan. Więc przez pewien czas, nawet dosyć długi, był trochę w takim zawieszeniu między młotem a kowadłem. Już nie był Żydem, a jeszcze nie chcieli go chrześcijanie, obawiali się przyjąć w swoje szeregi. Dopiero po jakimś czasie, po wizycie w Jerozolimie, po spotkaniu z apostołami, z samym Szymonem Piotrem, dopiero kiedy nabrano do niego zaufania, rzeczywiście powierzono mu misję. Ta misja ostatecznie dotyczyła prawdopodobnie, bo nie jesteśmy tak do końca w 100% pewni, ale dotyczyła także Rzymu, gdzie według tradycji, bo akurat o tym Pismo Święte nie mówi, Szaweł miał zginąć, umęczony za wiarę, a jeszcze po drodze zaczął siebie nazywać, albo inni zaczęli go nazywać Paulus po łacinie, bo znowu to mamy spolszczone na język nasz ojczysty jako Paweł. Paulus to znaczy tyle co mały. Może dlatego, że przez pewien czas na wyspie Pafos Szaul gościł u takiego prokonsula rzymskiego, który miał na imię Paweł, Paulus. To Paulus było takim imieniem dosyć popularnym w kręgach rzymskich, w języku łacińskim. I być może Szawła zaczęto Szaula nazywać Paulusem, żeby trochę jakby ocieplić jego wizerunek, żeby miał łatwiej nawiązać kontakt z obywatelami rzymskimi, którym miał zamiar, co zresztą uskutecznił, głosić Ewangelię. Nieraz tak trochę myślimy na skróty, że podobnie jak Abramowi Pan Bóg zmienił imię na Abraham, Szymonowi Pan Jezus powiedział, że nie jesteś Szymon, ale jesteś Piotr, opoka i na tej opoce zbuduję kościół. Tak w przypadku Szaula to nie Pan Bóg, nie Chrystus tam pod Damaszkiem zmienił mu imię, ale po prostu Dzieje Apostolskie w 13 rozdziale piszą, że tak zaczęto nazywać Szaula, zaczęto go nazywać Pawłem. No więc taka jest historia tego imienia. Spróbujmy z tych historii, z tych ciekawostek dotyczących nawrócenia Szawła wyciągnąć jakiś wniosek. Ja sobie tak myślę, dzisiaj przez cały dzień chodzę i zastanawiam się nad tym świętem, jak się musiał poczuć ten Szaul nawrócony tam pod Damaszkiem, kiedy poszedł do nieba. No bo wchodzi do nieba, patrzy, a tu w niebie siedzi sobie na ławeczce ten święty Szczepan, pierwszy męczennik. Zaraz na początku Dziejów Apostolskich czytamy, że Szaweł był świadkiem jego kamienowania, że u jego stóp złożono szaty. Ci, co tam mieli rzucać kamieniami w Szczepana, żeby im te szaty nie przeszkadzały, te płaszcze, to je rozebrali, zdjęli, złożyli, ułożyli u stóp Szawła, żeby je pilnował. Taki był zwyczaj. Szaweł był świadkiem tego, że to się tam wszystko zgodnie z prawem dokona, bo te kamienie nie mogły być za duże, za małe, one tam musiały wyrządzić krzywdę, a nie mogły jakby za szybko pozbawić życia. Cała procedura była tego kamienowania. Nie mówiąc o tym, że pierwszy rzucić kamieniem musiał ten, co oskarżał Szczepana o nieprawowierność. No i teraz przychodzi ten Szaweł, ten Paweł do nieba, patrzy, a tam ten Szczepan siedzi. I ciekawe, co oni sobie powiedzieli nawzajem. No ale niebo jest jedno. W niebie jest jedna wielka wspólnota świętych. Więc pewnie gdzieś tam do jakiegoś spotkania i porozumienia musiało dojść. Popatrzcie, moi drodzy, tak sobie myślę czasami, że my się zastanawiamy. Tak czasami coś tam narozrabiamy, z kimś się pokłócimy, obrazimy śmiertelnie, już się nie odzywamy, czasem kogoś zawiedziemy srodze, nie spełnimy obietnic, jesteśmy niewierni jakimś przyrzeczeniom, obietnicom. No, kiedyś tego człowieka spotkamy. Może kogoś skrzywdziliśmy, może w jakiś dramatyczny sposób nawet. Oskarżyliśmy kogoś niesłusznie, może daliśmy o kimś złe świadectwo, nakłamaliśmy. Kiedyś się spotkamy z takim człowiekiem. Jak to będzie? Przyjdziemy do nieba, patrzymy, a tam on siedzi. Ojejku, co tu powiedzieć? Udawać, że się nie widzi, próbować go ominąć? No będzie ciężko. Myślę, że czasem warto o tym pomyśleć, także w kontekście tych słów odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Myślę, że Szaweł swoim postępowaniem, swoim głoszeniem Ewangelii w jakiś sposób zmył tę haniebną kartę ze swojej przeszłości, ze swojej młodości, tego prześladowania chrześcijan aż do śmierci, bo pewnie potem wszystkich ich musiał spotkać w niebie.
Pewnie musiał się im jakoś wytłumaczyć, pewnie doszło do jakiegoś pojednania, bo przecież niebo nie wyobrażam sobie, że miałoby być jakimś stanem, w którym ludzie się boczą na siebie, są zagniewani, nie odzywają się, dąsają, są niepogodzeni. Wielka tajemnica Bożego Miłosierdzia, które udziela się wszystkim tym, co w niebie znajdują wieczną szczęśliwość. Pomyślmy o tym, bo może gdzieś tam w naszym życiu jest ktoś taki, wobec kogo, gdyby nam teraz go przyszło spotkać na ulicy, to bylibyśmy zawstydzeni, skonfundowani, nie wiedzielibyśmy przejść na drugą stronę, odwrócić się, udawać, że nie widzimy, udawać, że nie poznajemy. Może mamy takiego człowieka. Może warto byłoby nie czekać, aż kiedyś tam się z nim spotkamy, po drugiej stronie bramy życia. Może dobrze jest pewne sprawy wyjaśnić i załatwić do końca jeszcze tutaj, póki jesteśmy na tym świecie. Również z tego powodu, żeby spokojnie sobie móc powiedzieć te słowa. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Być może tego chce nas dzisiaj Pan Bóg przez to święto i tę refleksję o nawróceniu świętego Pawła Apostoła nauczyć. Amen.